Dzień dobry. Jestem dzisiaj bardzo podekscytowany, dlatego że omówimy sobie obiektywy, które powinny były się stać już wcześniej. Takie obiektywy miała w swojej ofercie Leica. Mówię o obiektywach apochromatycznych, szerokokątnych. Apochromat w szerokim kącie to jest coś wyjątkowego i rzadkiego. Jeżeli tylko gdzieś producent podaje, że jego obiektyw 30, na przykład 5 mm, tak jak dzisiaj będziemy omawiać takie obiektywy 35 mm, jest apochromatem, to znaczy, że to jest duże wydarzenie. Takie apochromaty w postaci aposumikronów ma Leica do formatu, do kamer SL, ale słuchajcie, ma teraz też apochromat do systemu M. Najnowsze dziecko firmy Leica ma apochromaty szerokokątne, ale jak tylko widziałem apochromaty lajkowskie do systemu S, od razu mówiłem, że Voigtlander, który idzie krok w krok za tym, co robi Leica, na pewno taki obiektyw wypuści, ponieważ rodzina apochromatycznych obiektywów firmy Leica to obiektywy 100 mm, 65 mm, 50 mm. Przyszedł czas na 35, a wspomnijcie moje słowa, prawdopodobnie pojawi się jeszcze apochromat 28 mm. Słuchajcie, APO Lanthar w wersji 2.35. Tu mamy Apolanthara z mocowaniem Sony, a tu APO Lanthar 2.35 z mocowaniem Leica. Widzicie, że te obiektywy różnią się wielkością. Długością bardzo nieznacznie, jakieś pół centymetra, średnicą troszeczkę, wagą Sony jest cięższy o 40 gram, co sprawdziłem, ale słuchajcie, to wszystko jest nieistotne. To wszystko jest nieistotne. Mamy oddane do naszych rąk dwa nieprawdopodobnie ostre obiektywy. Słuchajcie, ja to podkreślałem wiele razy, ale apochromat to obiektyw pozbawiony aberracji chromatycznej. Wam się wydaje, mnie też się tak wydawało, że aberracje chromatyczne powstają w miejscach, gdzie stykają się na przykład jasne niebo z gałęziami drzew. Tak, tam to są generatory aberracji chromatycznych, ale okazuje się, że nie jest tak do końca. Aberracja chromatyczna występuje w całym zakresie pracy obiektywu, ona jest cały czas obecna. Ona po prostu, to zjawisko aberracji chromatycznej polega na tym, że nie wszystkie składowe widma ogniskują się w tym samym miejscu na matrycy.
Więc wprowadzenie apochromatu powoduje, że nagle skupiają się wszystkie długości fali na tej samej płaszczyźnie materiału światłoczułego. To powoduje, że taki obiektyw jak APO Lanthar 65, który mnie rozwalił i zachwycił, jak APO Lanthar 100 czy APO Lanthar 50, potrafią zmiażdżyć nasz pogląd na temat obiektywów ostrych. To są obiektywy, których nie trzeba wyastrzać w żaden sposób w postprodukcji. Nie będziecie mieli niedosytu, nieostrości. Tak jest z wszystkimi Apolantarami. Słuchajcie, technologia dodawania pierwiastka ziem rzadkich, takiego jak lantan do soczewek, to nie jest fotografia prosta. Uzyskuje się bardzo przejrzyste szkła, tak, o zupełnie anormalnej dyspersji. I teraz tak, ten obiektyw, o którym dzisiaj mówimy, wezmę wersję lajkową do ręki, jako mniejszą i zabawniejszą, z tą taką obwódką mocowania bagnetowego osłony przeciwsłonecznej. Maleńki obiektywik. Widać tą asferyczność w układach soczewek już na pierwszy rzut oka. Słuchajcie, jest tu 11 soczewek, 9 grup, 5 soczewek o ultraniskiej dyspersji i dwie soczewki obustronnie asferyczne. W obydwu wersjach, i w wersji lajkowej, i w wersji do Sony, mamy dokładnie ten sam układ optyczny, czyli jest to troszeczkę inaczej rozwiązane niż w Apolantarze 50 mm i bardzo dobrze. A więc posiadacze systemu Sony nie będą w jakiś sposób zawiedzeni, mają dokładnie to samo szkło przed sobą. Obiektyw jest nieprawdopodobny, jeśli chodzi o ostrość, ale musicie wiedzieć jedno, że ta ostrość w każdym kadrze to jest coś, do czego my nie jesteśmy przyzwyczajeni, dlatego że nasze obiektywy zawsze dają pewną dozę nieostrości, z której my sobie czasami nawet nie zdajemy sprawy. Tymczasem w takich konstrukcjach jak właśnie te apochromaty mamy to, że ostrość jest idealna w każdym kadrze i nagle zaczynamy dostrzegać takie, słuchajcie, detale, których istnienia nie podejrzewaliśmy albo nie podejrzewaliśmy naszej kamery o to, że jest w stanie te detale zarejestrować. Słuchajcie, jeżeli zapniecie taki APO Lanthar na taką matrycę jak w Sony A7R4 albo w Leice, z najnowszej Leice, która ma też ponad 47 megapikseli, to nagle się okazuje, że po prostu Obrazy potrafią Was miażdżyć. Obiektyw ma taki sam zakres jak wszystkie standardowe Summicrony czy Ultrony. Zaczyna się ta jasność od 2, więc nie ma tu rewelacji. Jak ktoś chce rewelację, to sięga po 1.2-35 i tam w tym Noktonie 1.2-35 ma boski obraz. Między innymi spowodowany tym, że jest 12 lamelek przysłony. Ale ponieważ, słuchajcie, te konstrukcje to są konstrukcje mega wyrafinowane, to w konstrukcjach także użyto 12-listkowej okrągłej przysłony. I teraz mamy bardzo dziwne połączenie. 12-listkowa przysłona dająca kremowy bokeh z mega super ostrością. Więc co tu jeszcze mamy ciekawego, o czym warto wspomnieć? Mamy możliwość przestawienia w tryb nieklikalny, czyli przysłona może klikać do fotografowania lub być płynną przysłoną. Wystarczy po prostu przestawić pierścień i mamy wtedy przysłonę. O, odwracamy to w ten sposób, troszeczkę inaczej to jest zrobione. I mamy teraz przysłonę płynną, która nie klika. Po naciśnięciu i przesunięciu tego pierścienia przedniego przechodzimy w tryb klikalny. O, ustawiamy sobie i to jest fajne też, że możemy to ustawić w dowolnej pozycji nawet z boku. O, teraz ustawiamy sobie tu na wprost i mamy, o, i mamy klikalną przysłonę. W Leice tego mechanizmu nie ma. Leica służy do fotografowania, a więc mamy tutaj przeskoki tylko i tak dalej. Słuchajcie, jestem mega podekscytowany. Sami zobaczycie zdjęcia testowe wykonane za pomocą tych obiektywów, ale słuchajcie, radość z ich użytkowania jest niesamowita. Dołączenie 35 w apochromacie do systemu obiektywów, na przykład w Sonym czy w Leice, daje obrazy nieprzeciętnej jakości. Dlatego jeżeli macie apochromata 35 w tym momencie i połączycie go na przykład z apochromatem 65 mm, to uzyskujecie przepiękny zakres ogniskowych, wspaniale się uzupełniających, ale o najwyższym poziomie jakości. Słuchajcie, powiem Wam jedno. Jeżeli do Sony, na przykład do takiego korpusu aparatu Sony założycie taki obiektyw, który oczywiście ma współpracę z elektroniką, ze stabilizacją, z wyostrzaniem automatycznym, w sensie takim, że pokręcenie pierścienia od razu Wam powiększa obraz, więc zyskujecie tutaj obiektyw, który nie znajdzie swojego odpowiednika w systemie Sony, ponieważ apochromatu 35 mm w systemie Sony po prostu nie ma. Jeżeli ktoś na przykład używa takiego obiektywu jak 2.8-90 makro do Sony, a spróbowałby Voigtlandera APO Lanthara 65 mm, to zobaczyłby, jak zepsutego obiektywu używa do tej pory.
Wiem, że to są mocne słowa, ale takie są fakty. Wystarczy wziąć, porównać, zobaczyć jakość zdjęć. APO Lanthar i w ogóle obiektyw apochromatyczny zawsze wygra ze zwykłą konstrukcją. A przy tej komplikacji budowy, słuchajcie, w tak maleńkiej konstrukcji 11 soczewek, 9 grup, 5 soczewek o ultraniskiej dyspersji z dodatkiem lantanu i dwie soczewki obustronnie asferyczne, bardziej skomplikowanej konstrukcji wygenerować już na razie, na dzień dzisiejszy nie można, a zamknięcie tego w tak maleńkim korpusie to jest w ogóle coś nieprzeciętnego. Możecie zobaczyć zdjęcia wykonane tymi obiektywami i ocenić ich jakość. Pamiętajcie jedno, Apo Lanthary to nie są konstrukcje przeznaczone dla aparatów, tak jak Noktony, dla aparatów średnioformatowych. One będą winietować na twardo. Więc niestety tutaj jesteśmy ograniczeni. Natomiast mając jakikolwiek bezlusterkowiec i kupując na przykład ten obiektyw z mocowaniem M poprzez przejściówki warte niecałe 100 zł, można mieć do dyspozycji coś, co do tej pory zarezerwowane było tylko dla posiadaczy aparatów Leica. Z kolei posiadacze systemów Sony mogą sobie zaimplementować od razu ten obiektyw świetnie współgrający z ich korpusem i cieszyć się jakością uzyskiwanego obrazu. Ja zapnę teraz taki obiektyw z mocowaniem Sony. Zobaczcie, co tu fajnego Sony zyskało. APO Lanthar 35 ma tutaj wystającą czerwoną kropkę, czyli coś, co w Leice było obecne zawsze, co powoduje, że możemy tego punktu przyłożenia do bagnetu szukać nawet po ciemku, bo wystaje, ta wypustka tu nam wystaje. W Leice zawsze to było obecne, a w obiektywach Sony nie. Teraz w tym Apolantarze mamy już to, że możemy intuicyjnie, wiedząc, gdzie mamy punkt mocowania bagnetu w aparacie, możemy po prostu nawet po ciemku założyć ten obiektyw. Zobaczcie, bardzo zgrabna konstrukcja, właściwie rozmiarowo chyba przypomina 50, jest to prawie że dokładnie to samo, a więc możecie, tylko słuchajcie, jest ciężka. Te 250 gram czy 300, w każdym razie ten ciężar, który ma ten obiektyw, nie chce mi się sprawdzać. Dobra, słuchajcie, sprawdzę dla Was, czekajcie, sprawdzę dla Was, 304 gramy w wersji Leica i trochę drożej, trochę więcej, 350 w wersji Leica, 304 w wersji Leica i pogubiłem się, i 300 około 50 gram w wersji Sony. To jest dosyć znaczna waga jak na takie maleństwo. Tu czujemy, że mamy do czynienia z metalem i szkłem. I to w dużej ilości. Jakie obiektyw daje rezultaty? Zobaczcie sami. Apolantary można polecać w ciemno. Każdy, kto chce zostać przy pełnej klatce, ale chce generować osiągi podobne do średniego formatu, musi sięgnąć po tę konstrukcję. A będzie zadowolony zawsze, bo apochromat w obiektywie to jest rzecz nie do przecenienia. W dawnych czasach, jak się miało Hasselblada i ktoś kupował za cenę samochodu obiektyw apochromatyczny, taki na przykład właśnie 250 mm w apochromacie, sonar, tak zwane aposonary, to była jakość taka, której nie mógł mieć nikt inny w żadnym innym systemie. A więc w Rolleiu były aposymary na przykład 90 makro, przewspaniałe obiektywy. To malutkie słówko, ten skrót APO daje Wam nieprawdopodobną jakość obrazu i mówię to z całą odpowiedzialnością. 35, 50 i na przykład setka albo 65 to zestaw totalny killer dla takich systemów jak Sony, zwłaszcza takich wysokorozdzielczych jak Sony A7R4. Wtedy wykorzystacie potencjał tych obiektywów i ich niezrównaną, dziwną plastykę. To zobaczycie na zdjęciach za chwileczkę, że te obiektywy dają niespotykaną, dziwną plastykę. Nie jest to plastyka Noktonów, masełko i w ogóle, bo tu mamy zbyt wielki przeskok od totalnej ostrości do tła, ale 12 lamelek przysłony robi swoje. Także gorąco polecam. To są obiektywy warte każdej, absolutnie każdej ceny. Życzę Wam ich.